Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, musisz obejrzeć ten film już teraz, nie odkładając go na później, bo jeśli to zrobisz, może być za późno. To pilne ostrzeżenie. Wszystko jest gotowe do działania, a wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Ważne jest, abyście pozostali ze mną do końca, gdyż zbliżamy się do krytycznego momentu. Wkrótce ponura przepowiednia się spełni, a wielu nadal wątpi w to, co ma nadejść. Będzie to okres całkowitego nieporządku, a cały świat będzie świadkiem tych wydarzeń. Wkrótce wkroczymy w erę głębokiej transformacji, punkt zwrotny, w którym wszystko, co wiemy, ulegnie zmianie. Dzisiejsze przeszkody będą wydawać się nieistotne w świetle nadchodzących zmian. Żyjemy w czasach wielkiego ucisku i niepewności. Świat wokół nas pogrążony jest w kryzysach i problemach, które stanowią wyzwanie dla naszej wiary i naszej wytrwałości. W takich chwilach niezwykle istotne jest, abyśmy zwrócili nasze serca i umysły ku Bogu, szukając schronienia i pocieszenia w Jego nieskończonym miłosierdziu. Święty Ojciec Pio, jeden z najbardziej ukochanych i szanowanych świętych Kościoła katolickiego, pozostawił nam dziedzictwo mądrości i wskazówek, które pozostaje tak samo aktualne dzisiaj, jak i za jego życia. Przypomina nam, jak ważne jest pozostanie w domu, gorliwa modlitwa i zaufanie Trójcy Świętej. W dzisiejszych czasach, gdy jest tak wiele wyzwań zewnętrznych, potrzeba pozostania w domu nabiera nowego duchowego znaczenia. Jest to nie tylko akt fizycznej ochrony przed przeciwnościami losu świata, ale także okazja do wzmocnienia naszej duchowości. Pozostanie w domu można postrzegać jako metaforę powrotu do centrum, do sedna naszej wiary, gdzie spotykamy Boga w modlitwie i medytacji. Ojciec Pio, znany ze swoich darów duchowych i głębokich przeżyć mistycznych, często podkreślał wagę skupienia. Rozumiał, że dom to nie tylko fizyczne schronienie, ale święta przestrzeń, w której możemy pielęgnować naszą więź z Bogiem. W tych trudnych dniach pozostanie w domu może być boskim wezwaniem, aby zbliżyć się do Niego. Ojciec Pio i inni mistycy Kościoła katolickiego mówili o proroctwie znanym jako Trzy dni ciemności. To proroctwo opisuje okres, w którym ziemia zostanie pokryta całkowitą, nadprzyrodzoną ciemnością, czas oczyszczenia i duchowej odnowy. Podczas tych 3 dni konieczne będzie, aby wierni pozostali w swoich domach, modląc się i ufając w Bożą opiekę. Ciemność symbolizuje czasy wielkiego ucisku i niepewności, przed którymi stoimy. Jest to przypomnienie, że nawet w najciemniejszych czasach Bóg jest z nami i musimy szukać schronienia w Jego miłosierdziu. Pozostanie w tych dniach w domu jest aktem posłuszeństwa i wiary, pokazującym naszą ufność w Bożą opatrzność. Żyjemy w epoce zmian klimatycznych i nieprzewidywalnych zjawisk naturalnych.
Wzorce pogodowe stają się coraz bardziej nieprzewidywalne, z ekstremalnymi zdarzeniami, takimi jak burze, powodzie i poważne susze. Wydarzenia te są oznaką zachodzącej większej transformacji. Ojciec Pio przestrzegł nas, abyśmy zwracali uwagę na te znaki i szukali schronienia w wierze. Dodatkowo byliśmy świadkami serii trzęsień ziemi, rosnącej aktywności wulkanicznej i innych zjawisk naturalnych, które zmuszają całe społeczności do szukania schronienia w odległych krainach. Wydarzenia te z mocą przypominają, że nasz świat nieustannie się zmienia i że musimy być przygotowani duchowo i fizycznie, aby stawić czoła tym przeciwnościom. Modlitwa jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, jakie mamy do dyspozycji jako chrześcijanie. To poprzez modlitwę nawiązujemy bezpośrednią komunikację z Bogiem, gdzie możemy prosić o Jego przewodnictwo, dziękować za Jego błogosławieństwa i wstawiać się za naszymi potrzebującymi braćmi i siostrami. Ojciec Pio poświęcił większą część swojego życia modlitwie, często spędzając długie godziny na medytacji i wstawiennictwie. Nauczał nas, że modlitwa nie powinna być jedynie aktem rytualnym, ale intymną i szczerą rozmową z naszym Stwórcą. W dniach ucisku jeszcze ważniejsze jest oddanie się żarliwej modlitwie. Modlitwa nas wzmacnia, daje nadzieję i łączy z łaską Bożą, która może nas podtrzymać i przeprowadzić przez burzę życia. W sercu naszej wiary chrześcijańskiej znajduje się tajemnica Trójcy Świętej Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Ta doskonała jedność w trzech osobach jest głęboką tajemnicą, która objawia nam miłość i komunię istniejącą w Bogu. Ojciec Pio żywił szczególne nabożeństwo do Trójcy Świętej, uznając ją za źródło wszelkiej miłości i miłosierdzia. W chwilach trudności musimy o wiarę w Trójcę Świętą, szukając w niej potrzebnego nam pocieszenia i siły. Bóg Ojciec w swojej nieskończonej mądrości troszczy się o nas jak kochający Ojciec. Bóg Syn, Jezus Chrystus, odkupił nas swoją ofiarą na krzyżu i nadal oręduje za nami. Bóg Duch Święty nas prowadzi, oświeca nasze umysły i wzmacnia nasze serca. To w Trójcy znajdujemy pełnię Bożej miłości, która nas podtrzymuje. Ojciec Pio jest żywym przykładem wiary, wytrwałości i bezwarunkowej miłości do Boga. Jego życie było naznaczone wieloma cierpieniami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi, ale nigdy nie stracił wiary. Wręcz przeciwnie, jego cierpienia tylko zbliżyły go do Boga i stał się kanałem łaski dla niezliczonych wierzących. Ojciec Pio uczy nas, że nawet pośród problemów możemy znaleźć spokój i cel, jeśli całkowicie poddamy się Bogu. Zachęca nas, abyśmy postrzegali wyzwania jako szansę na duchowy wzrost i ufali Bożej opatrzności. Jej przesłanie jest jasne: niezależnie od tego, jak trudne może wydawać się życie, Bóg jest zawsze po naszej stronie, gotowy nas wspierać i prowadzić. W czasach kryzysu łatwo wpaść w pułapkę rozpaczy i beznadziei.
Jednak Ojciec Pio przypomina nam, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Zaprasza nas, abyśmy w sercach zachowywali żywą wiarę, ufali Bożemu miłosierdziu i wierzyli, że nadejdą lepsze dni. W jego słowach rozbrzmiewa mądrość, która wykracza poza czas i zapewnia nam pocieszenie. Módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezużyteczne. Bóg jest miłosierny i wysłucha Twojej modlitwy. Te proste, ale pełne mocy słowa stale przypominają, że niezależnie od okoliczności musimy całkowicie zaufać Bogu. Naszą wiarą nie powinny zachwiać doczesne trudności, gdyż nasz prawdziwy dom znajduje się w niebie, obok naszego Pana. Drodzy bracia i siostry, jest to wezwanie skierowane do nas wszystkich. W dniach ucisku musimy zjednoczyć się w wierze i modlitwie. Musimy wzmacniać nasze więzi z Bogiem i między sobą. Kościół jest wspólnotą wierzących i to w solidarności i braterskiej miłości znajdujemy siłę do stawiania czoła wyzwaniom. Nie zniechęcajcie się, bo Bóg jest z nami. Pamiętajcie o słowach święta Pawła: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. List do Filipian, rozdział 4, werset 13. Naśladujmy przykład Ojca Pio, trwając mocno w wierze, nie ustawając w modlitwie i ufając Bożej opatrzności. Zjednoczmy się teraz w modlitwie, prosząc Boga, aby dał nam siłę, mądrość i pokój, których tak bardzo potrzebujemy w tych trudnych czasach. W tym momencie niezwykle ważne jest, abyśmy zastanowili się nad znaczeniem bycia zjednoczonym jako wspólnota wiary. Kościół jako ciało Chrystusa wzywa nas, abyśmy byli jedną rodziną, wspierali się wzajemnie i razem kroczyli drogą życia chrześcijańskiego. Jedność i solidarność są podstawą stawienia czoła przeciwnościom losu z odwagą i determinacją. Musimy pamiętać, że modlitwa wspólnotowa ma niezwykłą moc. Kiedy spotykamy się na modlitwie, tworzymy duchową więź, która wzmacnia naszą wiarę i przybliża nas do Boga. Biblia uczy nas, że gdzie dwóch lub więcej zgromadzi się w Jego imię, tam On będzie obecny. Dlatego nigdy nie lekceważmy mocy modlitwy wspólnotowej. Ponadto ważne jest, abyśmy zwracali uwagę na potrzeby naszych braci i sióstr. Miłość i współczucie są filarami naszej wiary chrześcijańskiej. Musimy chcieć pomagać tym, którzy znajdują się w trudnej sytuacji, oferując nasz czas, zasoby i wsparcie emocjonalne. W ten sposób będziemy wypełniać przykazanie miłowania bliźniego jak siebie samego. Kryzys, przed którym stoimy dzisiaj, można postrzegać jako szansę na wzmocnienie naszej wiary i wzrost w świętości. Próby rzucają nam wyzwanie, abyśmy w pełni zaufali Bogu i polegali na Jego łasce. To właśnie w chwilach słabości doświadczamy przemieniającej mocy Bożej miłości. Jak mówi apostoł Paweł, bo gdy jestem słaby, wtedy jestem mocny, zgodnie z listem do Koryntian, rozdział 12, werset 10.
Drodzy bracia i siostry, nie możemy ignorować znaków czasu. Musimy zachować czujność i duchowo przygotować się na to, co ma nadejść. Przesłanie Ojca Pio oraz innych świętych i mistyków Kościoła jest jasne. Całym sercem powinniśmy zwrócić się do Boga, szukać Jego miłosierdzia i ufać Jego opatrzności. Wyzwania, przed którymi stoimy dzisiaj, mogą wydawać się przytłaczające, ale pamiętajmy, że Bóg ma kontrolę nad wszystkim. On jest suwerenny, a Jego plan dla nas jest doskonały. Naszym zadaniem jest trwać mocno w wierze, nadal się modlić i ufać, że On poprowadzi nas przez burzę życia. Zaangażujmy się teraz w intensyfikację praktyk modlitwy, medytacji i czytania Słowa Bożego. Obyśmy codziennie znaleźli czas na skupienie się w ciszy i wsłuchanie się w głos Boga w naszych sercach. Zawsze do nas przemawia, oferując przewodnictwo, pocieszenie i nadzieję. Prośmy także o wstawiennictwo Matki Bożej, Matki Bożej i naszej Matki. Ona jest naszą największą orędowniczką i zawsze jest gotowa nam pomóc w potrzebie. Obyśmy powierzali jej nasze troski i prośby, wiedząc, że zaniesie nasze modlitwy do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Na koniec pamiętajmy, że to życie jest tylko biletem do wieczności. Nasz prawdziwy dom znajduje się w niebie, gdzie będziemy w doskonałej komunii z Bogiem. Obyśmy każdego dnia żyli z tą wieczną perspektywą, zawsze starając się pełnić wolę Bożą i przygotowując się na czekającą nas chwałę. Drodzy bracia i siostry, niech Bóg nas błogosławi i chroni. Niech obdarzy nas siłą, odwagą i mądrością, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom, które nas czekają. I obyśmy zawsze znajdowali schronienie i pocieszenie w Jego nieskończonej miłości. Drodzy bracia i siostry, serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego filmu i zwrócenie uwagi na ważne przesłania, jakie przekazujemy. Jeśli ten materiał poruszył Twoje serce i rezonował z Twoją wiarą, prosimy o polubienie filmu, zasubskrybowanie kanału i pozostawienie komentarza. Wasza interakcja pomaga dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób, szerząc nadzieję i pocieszenie w czasach ucisku. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich. Wyzwania, przed którymi stoimy dzisiaj, mogą wydawać się przytłaczające, ale pamiętajmy, że Bóg ma kontrolę nad wszystkim. On jest suwerenny, a Jego plan dla nas jest doskonały. Naszym zadaniem jest trwać mocno w wierze, nadal się modlić i ufać, że On poprowadzi nas przez burzę życia. Zaangażujmy się teraz w intensyfikację praktyk modlitwy, medytacji i czytania Słowa Bożego. Obyśmy codziennie znaleźli czas na skupienie się w ciszy i wsłuchanie się w głos Boga w naszych sercach. Zawsze do nas przemawia, oferując przewodnictwo, pocieszenie i nadzieję. Prośmy także o wstawiennictwo Matki Bożej, Matki Bożej i naszej Matki.
Ona jest naszą największą orędowniczką i zawsze jest gotowa nam pomóc w potrzebie. Obyśmy powierzali jej nasze troski i prośby, wiedząc, że zaniesie nasze modlitwy do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Na koniec pamiętajmy, że to życie jest tylko biletem do wieczności. Nasz prawdziwy dom znajduje się w niebie, gdzie będziemy w doskonałej komunii z Bogiem. Obyśmy każdego dnia żyli z tą wieczną perspektywą, zawsze starając się pełnić wolę Bożą i przygotowując się na czekającą nas chwałę. Drodzy bracia i siostry, niech Bóg nas błogosławi i chroni. Niech obdarzy nas siłą, odwagą i mądrością, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom, które nas czekają. I obyśmy zawsze znajdowali schronienie i pocieszenie w Jego nieskończonej miłości. Drodzy bracia i siostry, serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego filmu i zwrócenie uwagi na ważne przesłania, jakie przekazujemy. Jeśli ten materiał poruszył Twoje serce i rezonował z Twoją wiarą, prosimy o polubienie filmu, zasubskrybowanie kanału i pozostawienie komentarza. Wasza interakcja pomaga dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób, szerząc nadzieję i pocieszenie w czasach ucisku. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich. Daj nam się pomodlić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, tak i na ziemi, jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Przebacz nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, STWORZYCLA nieba i ziemi, a w Jezusie Chrystusie, Synu Jego jednorodzonym, Pan nasz, który się począł za sprawą Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy, umęczony pod Poncjuszem Piłatem, został ukrzyżowany, umarł i został pogrzebany. Zszedł do domu umarłych. Zmartwychwstał trzeciego dnia. Wstąpił na niebo i siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, skąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół katolicki, w obcowanie świętych, w odpuszczenie grzechów, w ciało zmartwychwstanie, w życie wieczne.
Amen.